Pierwszy w naszym zestawieniu to powstający przy Alei Jana Pawła drugiego, w miejscu wyburzonego biurowca Atrium International, stutrzydziestometrowy wieżowiec Upper One. Przy jednej z głównych arterii Warszawy Strabag Real Estate buduje wieżę biurową i hotel. Prace będą realizowane równolegle. Kompleks Upper One ma zostać ukończony w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Dostarczy na stołeczny rynek blisko trzydzieści sześć tysięcy metrów kwadratowych ultranowoczesnej i zrównoważonej przestrzeni biurowej do pracy oraz około jedenaście tysięcy metrów kwadratowych powierzchni hotelowej. Unikalny design tego miejsca uzupełnią panoramiczne windy oraz blisko czterysta metrów kwadratowych tarasów zlokalizowanych na najwyższych piętrach trzydziestoczterokondygnacyjnego budynku biurowego. Autorem projektu Upper One jest znana i ceniona polska pracownia Medusa Group przy współpracy z austriacką pracownią M H M Architects. W biznesowym sercu Warszawy, przy Placu Europejskim, Ghelamco buduje najnowocześniejszy i najbardziej ekologiczny wieżowiec w tej części Europy, The Bridge. Budynek docelowo będzie mieć sto siedemdziesiąt cztery metry wysokości i czterdzieści siedem tysięcy metrów kwadratowych powierzchni biurowej. Za jego architekturę odpowiada renomowana holenderska pracownia U N Studio i P B P A Projekt. Wieżowiec powstaje w dzielnicy Wola, przy ulicy Grzybowskiej i Placu Europejskim, w bezpośrednim sąsiedztwie biurowca Bellona. Liczący czterdzieści pięter budynek będzie wyposażony w około dwieście osiemdziesiąt miejsc parkingowych oraz udogodnienia dla rowerzystów. Posiadać będzie także najnowocześniejsze rozwiązania techniczne i proekologiczne. Przewidywany termin zakończenia budowy The Bridge to pierwsza połowa dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W dzielnicy Wola, przy ulicy Łódzkiej powstaje nowy kompleks biurowy Studio. W ramach tego projektu zostanie wybudowany liczący sto dwa metry wysokości wieżowiec. Pierwszy etap kompleksu składa się z niższego pięćdziesięciopięciometrowego, czternastokondygnacyjnego biurowca Studio B, który dostarczy na stołeczny rynek blisko dwadzieścia tysięcy trzysta metrów kwadratowych powierzchni biurowej do wynajęcia.
Kilka tygodni temu rozpoczęła się budowa drugiego etapu inwestycji, który składa się z dwudziestosiedmiopiętrowego wieżowca Studio A o łącznej powierzchni najmu na poziomie dwudziestu sześciu tysięcy sześciuset metrów kwadratowych. Za projekt architektoniczny odpowiadają dwie renomowane pracownie, duńska Arrow Architect oraz polska Grupa pięć Architekci. Wieżowiec będzie gotowy w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Budowa liczącego czterdzieści pięć metrów wysokości, dwunastokondygnacyjnego biurowca Vibe u zbiegu ulic Kolejowej i Towarowej weszła w kolejny etap. Znikają rusztowania, a oczom przechodniów ukazują się fragmenty elewacji budynku, która nawiązuje do industrialnej historii Woli. Najnowszy budynek Ghelamco dostarczy przyszłym najemcom piętnaście tysięcy metrów kwadratowych najwyższej klasy powierzchni biurowej i jako pierwszy w Polsce otrzyma swoje własne muzyczne D N A. Vibe jest projektem miastotwórczym. Ważną częścią drugiego etapu będzie ogólnodostępny skwer miejski z pasażem i wolnostojącym pawilonem gastronomiczno-kulturalnym. Pierwszy etap kompleksu zostanie ukończony na przełomie pierwszego i drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Za projekt budynku odpowiada pracownia architektoniczna P I G Architekci. U zbiegu ulic Pańskiej i Wroniej trwa realizacja pierwszego etapu wielofunkcyjnego projektu Towarowa dwadzieścia dwa. Budynek Office House, oprócz biur, oferuje powierzchnie usługowe oraz atrakcyjne tereny zieleni. Parter budynku Office House przeznaczono dla handlu, usług i gastronomii oraz na oranżerię z elementami małej architektury i miejscami do odpoczynku, podkreślające inspiracje płynące prosto z natury. Na pozostałych kondygnacjach powstaną elastyczne w aranżacji przestrzenie do pracy z zielonymi lodżiami. Zakończenie budowy planowane jest w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a do połowy tego samego roku do użytku zostanie oddany również fragment Parku Słowa położony od strony ulicy Miedzianej. Przy skrzyżowaniu ulic Pańskiej i Miedzianej na warszawskiej Woli, Lincoln Property Company Poland buduje nowy biurowiec The Form, o łącznej powierzchni blisko trzydziestu jeden tysięcy metrów kwadratowych powierzchni najmu na dziewięciu kondygnacjach naziemnych, w tym około dwadzieścia osiem tysięcy metrów kwadratowych przestrzeni biurowej oraz dwa i pół tysiąca metrów kwadratowych powierzchni usługowo-handlowej.
Generalnym wykonawcą jest firma P O R S A. Oddanie budynku do użytku planowane jest na koniec czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Powoli dobiega końca budowa dwóch dziewięćdziesięciopięciometrowych wież Towarowa Towers położonych w zachodnim centrum miasta, przy ulicy Prostej w Warszawie. To kolejna inwestycja premium Azbud Group w pobliżu Ronda Daszyńskiego. Cały kompleks, zaplanowany przez Azbud Group, będzie składał się z dwóch bliźniaczych dwudziestodziewięciokondygnacyjnych wież oraz trzech niższych budynków apartamentowych o podwyższonym standardzie, które powstaną w późniejszym etapie. Łącznie w całym kompleksie znajdzie się około dziewięćset lokali. Za projekt architektoniczny odpowiada F S and P Arcus. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Jeśli chcesz, zamieść komentarz i nie zapomnij zasubskrybować kanału.